Miesiąc dla mieszkańców gminy Kolbudy zaczął się bardzo przyjemnie. W pierwszy dzień grudnia na scenie kolbudzkiej gościł Piotr Bukartyk z zespołem Szałbydałci.
Piękne panie, przystojni panowie. Cześć młoda.
Piotr Bukartyk i Szałbydałci to grupa, która jest po prostu w tej chwili jedną chyba z najbardziej popularnych w Polsce, śpiewających teksty mądre, docierającej do każdego, nieprzemijającej wartości. Sam jestem zakochany w tym zespole i wszystko co nowe musi być w Kolbudach.
Będziemy grali. Ja będę śpiewał, za co z góry serdecznie przepraszam. Wszystkie te piosenki ułożyłem sam.
Piotr Bukartyk to niezwykły człowiek. Śpiewać i pisać zaczął już w szkole średniej. Teraz jest znanym i lubianym artystą.
Wrażenia niesamowite. Koncert jest wspaniały. Jeszcze go słychać za drzwiami, także bawimy się super z córeczką razem.
Przecież to oni wiedzą jedynie, jak świat wygląda, a ja to wiem. Powiem ich wódz w asyście służb. Wczoraj zabawny taki, dzisiaj ani trochę już, chociaż.
Gmina Kolbudy aktywnie urozmaica czas swoim mieszkańcom, tak by nikt nie mógł narzekać na brak atrakcji.
Na żywo muzyka zawsze jest lepiej odbierana niż na płycie, więc od czasu, kiedy te koncerty się tutaj odbywają, raczej staramy się uczestniczyć w tych koncertach.
Niedzielny wieczór przyniósł wiele emocji i zabawy. Nie brakowało fanów zespołu do wspólnego śpiewania. Artysta zebrał szerokie grono fanów. Zarówno starsi, jak i młodsi dobrze się bawili.
Ojczyzna nasza znowu tak, chce się płakać, płakać się chce.